Coś za granicą mapy jest? Jeżeli tak, to co? Dobra, no jesteśmy oczywiście, jak wiadomo, jak będziemy przed tym, to wiadomo, że zginiemy. Oczywiście, żeby to sprawdzić, musimy kilka komend spisać, czyli mianowicie def commands, debug oraz go to, to są musi być koordynaty, które są, zaznaczacie tego i go to 1133 na 1272 i czy w ogóle da się tam budować, czy co się zatem, czy jeżeli coś tam jest dalej, zaraz zobaczymy. Próbujemy tam polecieć. O, coś innego, o, lawa. No, ładnie. W ogóle, czy coś za tą barierą tam na dole tam jest? Zaraz sprawdzimy. Mianowicie lecimy, lecimy. Co się tu znajduje? Czy w ogóle tu można budować? Więc tak, musimy młotek jeszcze wziąć. Do tego. Skraftujemy młotek. Op. Tak, tak, B szybko klikamy. Nie. B, dobra. Jest to taka pierdzielona ściana. I oczywiście, czy tu można budować? Zaraz sprawdzimy. Nie możemy. Okej, a jakby coś innego? O! Możemy budować. Widzicie, że nic nie klikam, ale przesuwa się sama postać. Nieźle, nieźle.